Nazywam się Andrzej Twarowski. Pomagam łatwiej, szybciej i drożej sprzedawać swoje produkty i usługi. Na co dzień prowadzę licencjonowane centrum szkoleniowe firmy Sandler Training. Sprzedaż jest działaniem, które wykonują nie tylko typowi przedstawiciele handlowi. Na rynku funkcjonuje wielu specjalistów, którzy przede wszystkim są fachowcami w swojej dziedzinie. Mówię tu m.in. o inżynierach, prawnikach, programistach, architektach, finansistach, doradcach podatkowych czy marketingowcach. O ich wartości rynkowej stanowią głównie ich wiedza i doświadczenie. Zdarza się jednak, że ci specjaliści znajdują się na przysłowiowym zakręcie swojej kariery zawodowej. I wskutek awansu lub decyzji o założeniu własnej firmy, sprzedaż usług staje się integralną częścią ich roli zawodowej. Bywa, że wtedy pojawia się myśl: nie po to kończyłem studia, robiłem specjalizację, certyfikat, żeby aktualnie wchodzić w rolę Key Account Managera. W jaki sposób do sprzedaży podchodzi rasowy inżynier? Czy na studiach na Politechnice są zajęcia ze sprzedaży usług inżynierskich? Czy inżynier może skutecznie sprzedawać? Skąd tak naprawdę może czerpać wzorce? Do swojego programu zaprosiłem Bartosza Góreckiego, prezesa zarządu i założyciela firmy QuickerSim.
Andrzeju.
Cześć Bartku, bardzo się cieszę, że skorzystałeś z mojego zaproszenia. Miło Cię widzieć.
Bardzo mi miło.
No w Twoim przypadku to jeszcze bym mógł dodać do tych wszystkich tytułów, certyfikatów, specjalizacji, po co robiłem doktorat, żeby teraz wchodzić w rolę sprzedawcy, bo nie tak dawno temu obroniłeś doktorat, prawda? Także gratulacje swoją drogą.
Dziękuję serdecznie. No już 3 lata minęły od tego momentu, aczkolwiek ja bym nie powiedział, że po co było robić doktorat, żeby sprzedawać, bo to jest zupełnie inaczej, jak wspomniałeś we wprowadzeniu, o naszych kompetencjach decyduje przede wszystkim nasze doświadczenie, czy całe to zaplecze eksperckie i wiedza, którą mamy i gdyby nie ta wiedza i gdyby nie ten doktorat, to w ogóle by nie było QuickerSimu dzisiaj w takiej formie, w jakiej jest.
No, jasne. Bartku, takie mam pytanie może trochę retoryczne. Czy na zajęciach na Politechnice były zajęcia, albo ktokolwiek z profesorów, z wykładowców mówił: wy, drodzy tutaj koledzy, przyszli inżynierowie, uczcie się też kompetencji biznesowych, uczcie się sprzedawać, rozmawiać z klientami. Był w ogóle taki wątek, czy raczej coś takiego nie istnieje w takiej edukacji, którą ty dostałeś na uczelni?
Jak sam zauważyłeś, zadałeś pytanie retoryczne.
Nie, no gdybym powiedział o takim nastawieniu biznesowym, to bym pewnie w paru miejscach skłamał, że nie było o tym mowy. Natomiast jeśli chodzi o kontekst typowo sprzedażowy, to nie, ja ze swojej edukacji sobie nie przypominam ani jednej sytuacji, w której byłaby mowa o tym, jak sprzedawać.
Okej. I powiedz ty jako inżynier, doktor inżynier, w jaki sposób możesz na swoim tle, ale na tle swoich kolegów powiedzieć, jak inżynierowie podchodzą właśnie do takiej sytuacji, kiedy przychodzi im faktycznie wchodzić w tą rolę sprzedażową, bo albo awansują w firmie, albo na przykład, tak jak ty, zakładają własny biznes.
Wiesz co, ja myślę, że w pewnych aspektach my w naturalny sposób bardzo dobrze podchodzimy do sprzedaży. Są takie, których się musimy nauczyć, ale jest taki, prowadzisz szkolenia sprzedażowe, w których no, też biorę udział i wiemy dobrze, że jednym z bardzo ważnych elementów jest zdiagnozować autentyczną potrzebę i problem do rozwiązania u klienta i dopiero wtedy sugerować rozwiązania. I akurat myślę, że ten element procesu sprzedażowego my jako inżynierowie robimy bardzo dobrze i skrupulatnie w naturalny sposób, gdyż jak ja idę do klienta rozmawiać o symulacjach cieplnych, przepływowych do zrobienia, czy jakimkolwiek projekcie badawczo-rozwojowym, to ja nie jestem w stanie mu niczego zaproponować, dopóki nie zrozumiem, jaki ma problem do rozwiązania. I tak naprawdę w naturalny sposób, nawet jak byłem przed jakimikolwiek szkoleniami sprzedażowymi, to od tego zaczynałem, od właśnie zrozumienia, czego potrzebuje mój klient i jaki ma problem do rozwiązania, bo bez tego nie poszedłbym ani o krok do przodu.
Czyli inżynierowie mają taką naturalną predyspozycję, ale też być może wzmocnioną wykształceniem
Do pytania o problemy techniczne.
do pytania o problemy techniczne. Okej, czyli mamy jedna część, która jest jakby podchodzą inżynierowie przydatnie. Natomiast ja spotkałem się kiedyś z taką sytuacją. Rozmawiałem przed projektem szkoleniowym z inżynierem. Co prawda to był inżynier taki bardziej budownictwa. Jemu dosyć prowokacyjne zadałem pytanie. Panie Piotrze, on był szefem działu sprzedażowego, który de facto tam się nie nazywał dział sprzedażowy, tylko dział ofertowania. Zadałem mu takie trochę prowokacyjne pytanie, czy to, co pan robi, postrzega pan jako sprzedaż? I on zaczął się trochę tłumaczyć, mówiąc, no ja wiem, że to, co robię, to jest sprzedaż, ale nie lubię tak tego nazywać, a w ogóle koledzy w pracy się ze mnie śmieją, że powinienem się zabrać za porządną robotę inżynierską, a nie chodził i ściemniał klientom. I to były słowa między inżynierami. Jedni pracowali w dziale takim projektowym, drudzy kontaktowali się z klientami. Czyli jednak na tym tle ja widzę, że przynajmniej część osób o takim technicznym, ścisłym wykształceniu no podchodzi trochę z dystansem. Jak ci się wydaje, jaki jest powód, dlaczego niektóre osoby tak podchodzą?
Myślę, że bardzo silne skoncentrowanie na tych umiejętnościach technicznych i zauważ, że wielu studentów idących na studia techniczne, politechniki, to są ludzie, którzy są bardzo mocno skoncentrowani na szczególikach technicznych, coś im się bardzo podobało, to często gdzieś tam, nie wiem, pewnie jeszcze z jakiegoś młodzieńczego hobby wynika takie majsterkowanie, które się potem rozwija w coraz bardziej
Mhm.
profesjonalne przejawy ma tego. Więc ci ludzie naturalnie mają takie nastawienie umysłu. Ja też takie miałem, ale akurat to myślę, że my u siebie w firmie nie mamy takiego podziału, że o, tutaj są ludzie, którzy naprawdę wykonują projekty techniczne, a tutaj są, o, tamci, którzy muszą je sprzedać. Ja też cały czas dbałem o to, żeby nie było takiego rozdźwięku i poczucia wyższości czy niższości dowolnej z tych dwóch grup, bo one po prostu obie są potrzebne, żeby firma dobrze funkcjonowała. I mogę chyba przytoczyć jeszcze taką historię z mojego doświadczenia, jak zaczynałem prowadzić firmę. Na samym początku ja też wychodziłem z Politechniki z takim nastawieniem, ok, trzeba zbudować dobry, dobry produkt i on ma być technicznie doskonały. I sobie myślałem, zbudowanie produktu, oprogramowanie to 3/4 sukcesu, a potem trzeba go tylko sprzedać. No to jak zacząłem prowadzić firmę, to się przekonałem, że to jest, no właśnie, najpierw trzeba produkt sprzedać, a zrobić to my na pewno damy radę go zrobić z naszymi kompetencjami. I te akcenty się rozłożyły zupełnie odwrotnie.
Okej.
Jakby uważam, że sprzedaż decyduje o 3/4 sukcesu. Oczywiście za tym musi pójść porządna realizacja techniczna.
Oczywiście. Zresztą to jest błąd, a też w środowisku startupowym jesteście też startupem. Funkcjonujecie, to jest błąd wielu startupów, że najpierw inwestują w rozwój produktu, środki się kończą, bo zawsze na wstępnym etapie środki są ograniczone, nawet jeżeli jest finansowanie zewnętrzne, a później jak już trzeba zaangażować zasoby, żeby uruchomić sprzedaż czy marketing, to już faktycznie brakuje chociażby pieniędzy. To Bartku, jak to się stało? Skąd ty czerpałeś wzorce, że faktycznie robisz to, twoi ludzie to robią, działacie nawet wręcz bym mógł powiedzieć, że się tym trochę bawicie. Jak to się stało, że ty, inżynier z krwi i kości, działasz sprzedażowo efektywnie?
Lekko prowokacyjne pytanie, ale bardzo miłe, bo dobrze pewnie wiesz, że mnóstwo tych wzorców czerpałem od ciebie, odkąd się spotkaliśmy tam chyba to jest już ze 3 lata temu w Krakowskim Parku Technologicznym. I to był na pewno taki początek, który mi samemu wtedy bardzo otworzył oczy na to, jak wygląda proces sprzedażowy poprowadzony dobrze, a nie przez głupie wciskanie czy naciskanie. I to był początek tego rozwoju i w ogóle zdobywania wzorców. Jak wiesz, swoich ludzi też do ciebie przyprowadziłem, nauczony swoim doświadczeniem.
Ja też a propos, dziękuję bardzo za to zaufanie. Jeszcze taki jeden komentarz, jakbyś też mógł krótko już się do niego odnieść. Ja też zauważyłem, że jak inżynierom pokazuje się, że sprzedaż jest procesem, a nie takim czystym, bym powiedział, spontanicznym działaniem na tak zwaną szeroko rozumianą chemię, tylko że on ma pewne kroki, ma pewne etapy, ma pewne wzorce, pokazuje, że kiedy warto pójść do przodu, a kiedy się zatrzymać, wręcz można zbudować w jakiś sposób algorytm, że to inżynierowie też w pewnym momencie, jak widzą, że sprzedaż jest procesem, to doceniają.
Mhm, bez wątpienia. Jakby algorytmiczne myślenie to wiele rzeczy upraszcza, prawda? Pozwala diagnozować problemy i po prostu rozwiązywać te problemy we właściwy sposób. Jest też oczywiście druga strona tej sprzedaży, to znaczy takie dobre, dobre czytanie potrzeb i emocji drugiej strony i to już, jak wiemy, jest trochę więcej predyspozycji naturalnych, psychologicznych wśród inżynierów niejednokrotnie obecne, a czasem po prostu trudne do wyrobienia. To już jest zależne od charakteru.
Ale to też są kompetencje społeczne, komunikacyjne, które da się wykształcić. Także. Bartku, dziękuję Ci bardzo za rozmowę i skorzystanie z mojego zaproszenia. Pozdrawiam serdecznie, życzę powodzenia w programie akceleracyjnym na Tajwanie, który właśnie zaczynacie. Także do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie i powodzenia również dla Ciebie. Dzięki za zaproszenie.
A Państwa serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych odcinków serii Polubić Sprzedaż. Gdyby Państwo chcieli się dowiedzieć więcej, w jaki sposób pomagam sprzedawać łatwiej, szybciej i drożej, to zapraszam na stronę www.tpsisandler.com/Andrzej Twarowski. Pozdrawiam serdecznie.